A jak ja ładnie wyglądam, zobacz. Odmo- odmłodniałem.
Zajebiście. Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie. Mamy poniedziałek, nowy dzień pracy, kończymy dach. Bierzemy się za koszenie trawy. Jest dziesiąta, mamy break. Ja już pojadłem, Kuba jeszcze wsuwa. Jajecznicę.
Wypad.
Jajecznica wypad. <laughs> Mateusz też pojadł, wszystkie bułki zjadł, znowu będzie głodny. No dobra, no co?
Jak tam, jak tam ci weekend minął?
Co? Jak mi weekend minął? Miałem posiedzieć z rodziną. No i nie posiedziałem. Mateusz przyszedł. <laughs> Co tam? Mateusz przyszedł, zamówiliśmy pizzę, wypiliśmy Ballantine'sa. Trzy lata nie piłem nic ostrego, w końcu się napiłem. No i jakoś weekend minął.
I nie pamiętam.
I nie pamiętam. Dobra, jemy i bierzemy się do roboty.
Cześć.
No, tak jak mówię, dokończymy tą donicę, podsypiemy mulczem i będziemy kosić trawę. Dużo nie zostało, trochę jeszcze tutaj krzaczków do posadzenia, tych buksusów. Tamta już jest zrobiona. Także posadzimy, podsypiemy. Trzeba będzie cały ten dach ogarnąć trochę, pozamiatać, pomyć. Wąż mamy już rozwinięty, woda jest.
No i daszek skończony. Możemy się zwijać, idziemy kosić trawę teraz. <clears throat> Ja właśnie, Mateusz kosi trawę, ja zrywam yy, już taką zjechaną mocno trawę. Muszę zerwać tu i tutaj. Do tego, do drzewka. Kuba pojechał i będziemy wykręcać nowe rolki trawy. No i co, trawa skoszona, stara trawa zerwana i czekam na Kubę, pojechał kupić rolki trawy i zaraz przyjedzie i będziemy wykładać tutaj za moimi plecami. Nie jest dużo dookoła tego grilla. Tam jest ładnie wszystko pokoszone. No i tak to wygląda. Przerwa akurat mama, nie mamy co jeść, bo wszystko w wanie zostało. Nie, Mateusz? <laughs> No. No dobra. Odjedź, Mateusz, podstaw drugą. Zobacz, Kuba właśnie z trawą wrócił, ale nie do palenia, tylko do rozwijania. <laughs> No powiem wam, trawa mokra, błoto. Zobaczcie, jak to wygląda. Świeża, co? I podlana. Podlana. Mam nadzieję, że starczy.
Prosto z pola.
Prosto z pola. A wczoraj w nocy padało, no to będzie co wykręcać, będzie co wykręcać. Także te taczki załadowane i bierzemy się do roboty. No dawaj, kręcisz, kręcisz, panie. Ja kręciłem miesiąc temu.
Co kręciłem? Wora chyba, kurwa.
Trawę kręciłem. Wtedy to robiliśmy, mogliśmy wtedy od razu tu zrobić, kurde, widzisz. Nic nie myślą. Gnój z tej trawy. Dużo nie ma. Tutaj pójdzie. Tu za grillem. I tutaj kawałeczek i gra. Yy.
Powiem tak, że ta trawa chyba jest jeszcze gorsza niż ta, co była przedtem. Tamta ładniej wyglądała. Dosyć, że była już podeptana, ale wyglądała nieźle. A tutaj to normalnie gnój i błoto.
Przyniesiesz zmiotkę?
Tak. Teraz trzeba poklinować i lecimy dalej kosić. No i teraz przyjechaliśmy na D S U yy, jeden, nie? To jest jedynka.
Mhm.
No, zjemy banana i idziemy kosić trawę. Smacznego. Powiem sobie, że tamta była lepsza. Tamta była lepsza niż... Mało miejsca, nie?
No, D, D S U jeden zakończone, jedziemy na D S U. Nie, na D S U nie jedziemy, jedziemy na ten, co? Na Montpellier, tak? Teraz.
Teraz?
Tak.
Na D S U tu.
No to byliśmy na tu. A nie, to...
A gdzie wyrzucisz trawę?
A, no niestety trawę musimy wyrzucić do skipa. To wracamy na D S U tu. Teraz byliśmy na One, a potem jedziemy na Montpellier, tak?
Nie, do domu.
Do domu? Nie będzie nadgodzin?
O kurwa, taczka.
Co to kurwa było? A taczka.
Co? Nie, coś zawadziłem.
Nie, taczka się chyba przesunęła na pacę.
Albo coś przez...
No. Przyjechaliśmy trawę wyrzucić do skipa, właśnie wyładujemy z wanika to, co skosiliśmy. No niestety musimy jeszcze się wdrapać na dach budynku i musimy porobić zdjęcia każdej donicy. To, co zrobiliśmy, musimy porobić i wysłać dla bossa.
Dobra, idziemy tam coś
Pozwoli nam iść.
Możemy iść, szefie?
Jeszcze możecie iść, jeszcze troszeczkę, dobra, sypać. Bardzo dobrze, chłopaki, jestem z was dumny.
My z ciebie też.
To super. Tak trzymać. Musimy tutaj kamienie wysypać, wyrównać level. Dużo nie ma tam, chłopaki cztery taczki przywieźli. No ja piątą, no nie? Dobra. Żeby nie było, że ja nic nie robię.
No.
Tak nie?
Wszyscy to wiedzą.
Wszyscy to wiedzą.
Że nic nie robisz.
Nagrywam. <laughs> Także niestety do dzisiaj na Montpellier nie pojedziemy, bo musimy to skończyć. A już i tak dosyć jest późno. Skończymy i jedziemy do domu. W Polsce na pewno ciemno, u nas dopiero słoneczko zachodzi. Co to ten pomnik tam sprawy, co za jeden?
Tam jest Phoenix Park.
Aha. Tam jest zoo.
I zoo, tak.
No, ja tam byłem.
Nie wątpię.
No i tak, dzień bar- bardzo bystro zleciał. Niedawno zaczęliśmy pracę, był, kurde, była szósta rano, a już jest... No jest już trochę, jest, jest. Nie zdradzę wam, która jest godzina, po co macie wiedzieć. No, nie późno jest, tylko u nas jest widno, jeszcze słoneczko świeci. Także dzisiaj zakończyliśmy.
Tak jasno od latarni.
Tak, jasno od latarni.
No, dzisiaj zakończyliśmy już tutaj wszystko, tak? No tak. Jutro jedziemy w nowe miejsce. Tam jeszcze nic nie nagrywałem, także jutro postaram się coś nagrać i wrzucić. Może coś ciekawego będziemy robić, nie?
To co tygrysy lubią najbardziej? <laughs>
<laughs> Nie, nie strasz Mateusza.
Wyry wyrywać, wyrywać chwasty.
Nie strasz Mateusza. A, chwasty będziemy wyrywać. Będziemy chwasty jutro wyrywać. Także. I daleka droga przed nami, bo ciśniemy, ciśniemy prawdopodobnie do Dundalk. Dundalk. Dundalk czy Dundalk?
Dundalk.
Dundalk.
Niedaleko północnej Irlandii.
Niedaleko Belfastu, no. A teraz sobie tak jedziemy do domu.
No.
Kurde, zajechani dzisiaj, co? Trochę się narobili. Musieliśmy kamień wozić taczkami jeszcze na koniec, kurde. Z jednej dzielnicy na drugą dzielnicę, no. Z buta.
No ale dzień zaliczony.
No, dzień zaliczony. Jutro będzie wtorek, później środa, czwartek i Happy Friday. Hm.
Środa, dzień loda.
No. Trzeba będzie do sklep, do supermarketu zajechać.
<laughs>
No to co?
To na razie.
To na razie. Pozdrawiamy tam wszystkich.
Trzymajcie się ramy.
Jeszcze coś?
Nie, to wszystko. Dziękuję.
Wszystko. Dobranoc, miłych snów życzę.
<laughs>